Ten odcinek zawiera autopromocję. Dzień dobry, ja mam na imię Andrzej, a kawa jest naturalnie z nami. A dziś chcę wam opowiedzieć o tym, że zawsze się łatwo ciekawiłem i zawsze chciałem bardzo dużo robić. To jest takie coś, co mi towarzyszy odkąd w zasadzie pamiętam. I zaczęło się niewinnie, a potem przez bardzo wiele lat psłomi mi krew w dosyć... Głupio brzmi, ale w, do... w dosyć bardzo łatwo dający się przewidzieć sposób. Um, trochę jak w tym memie, o nie, czy to bardzo łatwe do przewidzenia konsekwencje moich własnych czynów. Um, I nakreślę tylko Wam szybciutko um, tło historyczne, poniżej minutki, um, no dobra, albo trzech, i, i, i potem się już zajmiemy tym tematem. Tym tematem perfekcjonizmu. Um, ja w wieku 14 lat pisałem do kilku różnych redakcji, newsy, artykuliki, pomagałem budować społeczności. Na dwóch sporych portalach. Jeden, jeden był o Madze Anime, drugi o Fantazy. W wieku 18 lat współprowadziłem razem z przyjacielem, całkiem sporą, jak na wtedy, naturalnie, ale i tak kochaną na maksa przez nas stronę o grach wideo. E, fun fact: sumaryczny budżet projektu wyniósł jakieś 40 zł, wydane przeze mnie na, na domenę. Um, a w wieku 20-21 lat, większość dojazdów autobusem na studia, spędziłem skulony w tym autobusie, pisząc na tak zwanym netbooku. Um, I szykując się do tego odcinka, tknęło mnie, że w ogóle nie wiem, czy ta kategoria sprzętu jeszcze w ogóle istnieje, bo nie wiem, czy pamiętacie, to były takie słabiutkie, malutkie laptopy, na których bateria bardzo długo trzymała, ale jak się na tym odpaliło trzy tekstowe. Tam, tam wideo, chciałoby się wideo. Tekstowe trzy karty w Firefoxie i Evernotea. <noise> to typ się wyłączał, bo <noise> za dużo um, i, i ale służył mi. Kochałem, kochałem mordeczkę, taki biały był w takiej fajnej, szalowej um, obudowie um, no i korzystałem z niego właśnie w autobusach skulony, żeby wyrobić się z różnymi materiałami, bo chciałem wszystko, chciałem naraz i chciałem teraz. Um, I na to się nałożyło to, że jakoś pod koniec liceum dostałem książkę Getting Things Done Davida Allena i powiem wam szczerze, natychmiast, bez bicia, było to dla mnie jak potrójne Boże Narodzenie e, połączone z ogłoszeniem podwójnego koncertu NUŻABES i MF DOOM w Polsce z jakiegoś powodu i jeszcze połączone z urodzinami, bo ten typ dosłownie uczył jak robić więcej. Jeśli nie znacie GTD, to jest bardzo skuteczny, ale też cholernie szczelny i dosyć opresyjny system organizacji informacji i czasu, wymagający sporo podporządkowania się, aby wszystko śmigało. Był to system bardzo popularny w drugiej połowie lat zerowych. Wtedy ta cała opresyjność i to jeszcze dziś wróci w ogóle mi nie przeszkadzała. I niestety od tego nieprzeszkadzania mi zaczęło się moje 10 lat prób budowania coraz skuteczniejszych, coraz szczelniejszych i coraz bardziej opresyjnych systemów organizacji, informacji i czasu. Nie pasowałem do nich, ni hu, -hu ale obwiniałem o to siebie. Więc doskuteczniałem, uszczelniałem i doopresjowywałem, let's say, te systemy dalej. Czułem, że coś nie gra, ale widziałem to niegranie wyłącznie w sobie zamiast w systemie. Przecież Pan od książki mówi, że, że to powinno działać. I przez wiele lat, bo podskórnie czułem, że coś nie gra, to będą lata 2015-2019 powiedzmy, na moim ówczesnym blogu pisałem sporo na najróżniejszych sposobach, jak być skuteczniejszym w działaniu, bo po Getting Things Done ale sięgnąłem po w zasadzie większość. Pozostałej rynkowej literatury i jakichś dostępnych, znanych praktyk poświęconych optymalizacji działań. No i poszedłem przede wszystkim studiować zarządzanie, bo przed psychologią biznesu jestem dzieckiem systemu bolońskiego. Skończyłem zarządzanie, by jeszcze lepiej rozkminić sprawczość. I pisałem teksty o tym, jak być bardziej skutecznym oraz jak od tej skuteczności nie oszaleć jak zmiękczać te różne systemy pod siebie. W tamtych latach to były złote lata. Znaczy to inaczej, to był, kłamie w sumie, złote lata. Dla mnie to były lata jakieś 2010 15 Ale lata 15-19 to był w takim razie taki silny łabędzi śpiew blogów. I moje teksty czytało wtedy na luzie kilkadziesiąt tysięcy ludzi miesięcznie i z reguły dostawałem w kontekście tych akurat rodzajów tekstów feedback należący do dwóch szerokich kategorii. Mniej więcej jedna czwarta pisała mi, wydziwiasz. Po co tyle nad tym myśleć? Rzeczy się po prostu robi, a nie tyle rozkminia. Po chuj drążyć temat? A około trzech czwartych pisało mi coś w stylu szeroka wersja słów, o, spoko, spróbuję, faktycznie być może będzie lepiej lub jest lepiej. I te pierwsze komentarze podpowiadały mi, że faktycznie coś jest ze mną nie tak. No bo po chuj drążyć temat? Drugie z kolei wywoływały moje zdziwienie. Cieszyłem się, że moje rozkminy komuś ułatwiają codzienność, ale też nie rozumiałem dlaczego, bo to przecież system powinien definiować, co robimy, a nie, a nie ja. I konkludując ten wstęp, <laughs> i coraz bardziej was wprowadzając w pułapkę, do której niechybnie zmierzamy, w międzyczasie zrobiłem magistra z psychologii biznesu i zacząłem się bardziej interesować dostosowywaniem tej skuteczności pod siebie. Zamiast zadawać pytanie, jak być skutecznym. Zacząłem zadawać pytanie, jak być wysoko sprawczym. Jeśli nie, nie znacie mnie od wczoraj, moje drogie i drodzy słuchacze i słuchaczki, to możliwe, że to słowo Wam się ze mną słusznie kojarzy. Innymi słowy, zacząłem coraz bardziej mieć w dupie efekty, outcome i wyniki, a zacząłem coraz bardziej przejmować się zgodnością z własnym charakterem, wykorzystywaniem naturalnych predyspozycji i szanowaniem wewnętrznej energii tak, żeby mi starczyła na dłużej. I powiem Wam tak. Co się, co się okazało? Jakby to dodać, to ja razem, przez te różne metody, metodą próbni błędów i wjeżdżaniem mordą w ścianę, yy, i tak zwane rozpoznanie bojem stosowałem przez jakieś 15 lat, i okazało się, że z mojego oryginalnego podejścia, czyli tego GTD Driven, skuteczność, szczelność, opresja, do dziś dotrwało może 10% rozwiązań. I teraz tak, ja jestem za nie wdzięczny, bo to bardzo ważne 10% rozwiązań. Ale pozostałe 90% musiałem sobie posklejać sam. Taki mam charakter i nie wiem, czy zajęło mi to krótko czy długo, ale z perspektywy dzisiaj, teraz, to mega fajnie czuć się dobrze z własnym charakterem i predyspozycjami. Pracuję tak, jak lubię, planuję pod siebie i to system ma się dostosować do mnie, a nie ja pod system. Słuchajcie, obiecałem Wam pułapkę, więc teraz ją szybko zarzucę i przejdę już stricte do wyzwania olej perfekcjonizm. <laughs> Pułapka Andrzeja Barona Marketingu brzmi: Moje drogie, moi drodzy, już 13 stycznia, czyli przed chwilą z perspektywy premiery tego odcinka, miał premierę. A jest aktualnie dostępny mój nowy kurs. Nazywa się Pokonaj Niedoczas. Jest to kurs ogarniania kalendarza i radzenia sobie z wiecznie zmieniającymi się planami. Jest to kurs, dzięki któremu możecie zobaczyć mój system tak zwanej płynnie aktualizowanej formatki, który nie narzuca wam nic, tylko pozwala odzwierciedlić wasze plany, waszą energię bierze pod uwagę to, że w ciągu dnia może wam się zmienić poziom sosu, bateryjek w serduszku. I jest to system, który elastycznie pozwala pogodzić pewne długofalowe, stabilne plany z chaotycznymi, nieprzewidywalnymi, zjebanymi wrzutami od losu. Nawet tak ogromnymi, jak nagle tracę bite dwa dni, a i co teraz? Jest to większość tego kursu, on ma 5 godzin, niecałe 5 godzin, ma 30 ponad lekcji, i większość tego kursu to jest nagrywanie ekranu, gdzie ja pokazuję, jestem taki malutki wrogów wtedy. I ja pokazuję krok po kroku, jak buduję różne modelowe narzędzia, które możecie po prostu skopiować, zainspirować się lub podkraść. Kurs przeszedł dosyć intensywne beta testy ja mianowicie sporo, poprosiłem sporo ludzi z dosyć dużym doświadczeniem w planowaniu, w ogarnianiu czasu, w zarządzaniu kalendarzem, żeby rzucił okiem. Dostałem bardzo fajny feedback i dograłem w ogóle parę materiałów w oparciu o te beta testy, ale też dostałem super recenzję. Tak podsumowując, te większość z nich znajdziecie na sklep.drzejtucholski.pl i powiem wam, powiem wam, że najlepiej te różne opinie podsumowuje jedna od jednej z beta testujących osób opinia, cytuję teraz, do pewnych wniosków, jeśli chodzi o planowanie, sama dochodziłam, ale to był bardzo powolny proces i bez kursu zapewne zajęłoby mi to jeszcze parę lat, kilka lat, marnując masę Czasu. Więc słuchaczki i słuchaczek, gorąco wam rekomenduję, jeśli macie ochotę przestać bicie się z koniem i trochę luźniej podejść do kalendarza, jeśli macie wrażenie, że z Waszym kalendarzem czasem coś nie gra, nie służy wam, albo wasze plany was drażnią, lub bolą, lub są opresyjne, mam dla was alternatywę. System nie system, elastyczny tok myślenia i bardzo konkretne narzędzia pokazywane w formie nagranego ekranu. W kursie pokonaj nie do czas, który tylko teraz w trakcie trwania. Tegoż, tegoż w trakcie trwania premiery, dookoła premiery, czyli w okolicach premiery również tego, tego nagrania, jest dostępny z różnymi dodatkowymi bonusami. Jakie? Musicie sprawdzić samodzielnie. Sklet.dritucholski.pl Jeśli macie ochotę na kod zniżkowy, kod zniżkowy brzmi niedoczas 20-20 pisane cyferkami, czyli niedoczas 2.0. Jak wpiszecie te rzeczy, to bardzo możliwe, że się różne ciekawe Coś się może fajnego wydarzyć. Cholera wie co? <laughs> musicie, musicie samodzielnie sprawdzić. A teraz przechodząc dalej i z powrotem do perfekcjonizmu. Bardzo długo mi zajęło czasu zorientowanie się, że oprócz tego wszystkiego, co Wam powiedziałem, teraz, i oprócz tego skonfrontowania się z myślą, że ja może nie potrzebuję aż tak szczelnego systemu, i jakby. Ja może po prostu powinienem się pogodzić z moim charakterem bardziej niż próbować zaimponować jakiejś fikcyjnej wizji mnie, którą sobie wyobraziłem. Drugim takim wnioskiem było też to, że to jest taka trochę dosyć głupia i dziwna sztuka sama w sobie próby ułożenia tego w coś ładnego. A może moje życie może być po prostu zajebiście nieładne i sprawiać mi przyjemność, ja mogę po prostu robić rzeczy, cholera wie w którą stronę się one potoczą, wydarzą, z nadzieją. Może ja wcale nie muszę się tak strasznie spinać, przejmować i, i, i wydziwiać, żeby to było jakieś ładne? Może to nie musi być ładne? Nie wiem, kto z was słuchał e, mojej rozmowy dwa odcinki temu na tym, że podcaście był odcinek z Mateuszem Brelą i Pauliną Danielak, dwójką wspaniałych psychologów e sportu zresztą. Bardzo, bardzo ich lubię, są moi serdeczni kolega i koleżanka zawodowi u Mateusza z kolei w jego podcaście Champions Way był odcinek z naszym trojgiem znowuż, tylko że z kolei Mateusz był prowadzącym, a ja byłem gościem. I w toku tego naszego podwójnego odcinka, bo trzeba obejrzeć część pierwszą u Mateusza i część drugą u mnie, żeby to zadziałało. W trakcie tego nagrania żeśmy trochę mocno żartowali właśnie z tego, że życie jest po prostu popaprane i nie da się go jakoś ładnie, elegancko ułożyć w pudełeczka. Nie da się... Ale ja rozumiem skąd to się bierze, bo ja też bym tak chciał, żeby kupić ładny, beżowy notes w styczniu i to jest ten notes, który już na pewno uzdrowi mnie psychicznie. Um, <grytanie> to tak nie wygląda. Pierwsza ryska na nowym samochodzie boli najbardziej. I wydaje mi się, że my w swoich planach również musimy zorientować się, że nie uda nam się mieć samochodu bez ryski. Nie uda nam się mieć notesu bez skreślania. Nie uda nam się pla mieć planu, który nie jest jakoś zszywany zszywkami, dratwą. Klejony taką szarą techniczną taśmą, klejącą duct tape'em, a i cudem dowożony. Pytanie tylko, dlaczego on jest cudem dowożony? Bo on może być cudem dowożony z trzech powodów. Powód numer jeden: ja nie mam żadnego planu i bardzo dużo rzeczy regularnie mnie przerasta. To jest bardzo brzydki powód. To jest powód, bardzo dużo ludzi cierpi. Mniej więcej w, takim, w takiej mechanice. I to jest coś, co mnie gdzieś tam przeraża, to jest coś, co mnie bardzo smuci, bo osoby, które w ten sposób cierpią, nie optymalizują, nie skupiają się na tym, co, co robią i dlaczego planowo, to są ludzie, którym musi się wypieprzyć plan i w ogóle założenia i tak dalej na ich życie prywatne, na ich marzenia, na ich relacje. No bo wiadomo, że nie zamortyzujemy problemu pracą, jakby etatem. No tam nie możemy tego zrobić, musimy być w etacie. Więc rzeczy niezaplanowane, nagłe, nieprzewidziane lub źle przewidziane, Wywalono nam się psychicznie i czasowo na nasz czas z rodziną, z bliskimi, na przyjaciół, na randki, na nagranie na konsoli, na nagranie w gałę, na nagranie w szachy, na nagranie na gitarze, na cokolwiek. Myślę sobie, że to jest przykre. Drugim powodem, dla którego plan może być popaprany jest to, że my właśnie próbujemy aż za bardzo się perfekcyjnie w jakiś system wbić. I ja myślę sobie, i dlatego nagrywam ten odcinek i chcę, żeby poleciał w styczniu. Ja was gorąco zachęcam, żeby w tym roku spróbować Spróbować nie. Żeby spróbować mieć nieidealne życie. Żeby spróbować zrozumieć, że czeka was, no już nie 52, bo już, już, już pierwsze tydzień, a nawet w zasadzie dwa pierwsze tygodnie nowego roku minęły. Jeśli słuchacie to w dniu premiery tego odcinka albo w okolicach, że czeka was, was co roku 52 tygodnie, a z, od dnia premiery tego odcinka jakieś 50 tygodni i żaden nie będzie idealny. Ja ostatnio o tym też nagrywałem i widziałem, dosyć dostałem sporo potem maili dmów, że to wywołało bardzo duże emocje wśród słuchaczek i słuchaczy, bo ja właśnie nagrywałem o tym, żeby nie strzelać w idealność, bo idealność jest groźna. Ja w ogóle o tym nagram odcinek dla Was na kolejny. Kolejny będzie o tym. Teraz już tego tematu nie będę rozwijał. To, co chcę w tym te, w dzisiejszym z kolei jednak rozwinąć, to to, że to takie dążenie do perfekcjonizmu może sprawić, że my się bardzo zmachamy, do celu, który jakby jest sztuką, taką, wiecie, dla sztuki, co trochę nie ma sensu w kontekście życia ludzkiego. Sztuka dla sztuki to można robić jako sztuka. Malujcie dla malowania, śpiewajcie dla śpiewu, spotykajcie się z ludźmi, dla spotykania się z ludźmi, ale optymalizacja życia i robienie planów dla optymalizacji życia i robienia planów brzmi niestety dla mnie jak trochę karkołomne. karkołomna sytuacja konia, który jest niesiony przez jeźdźce. I trzeci powód, dla którego wasze plany mogą być mocno posklejone taśmą klejącą pod wieczór, pod grudzień, to jest taki powód najbardziej szczery i prawdziwy, czyli przy najlepszych chęciach, przy byciu najbardziej elastycznym, jak się tylko da, no po prostu będzie kurde, nieidealnie. W życiu mamy rzeczy stałe, takie jak praca, jak jakieś takie sprawy, które musimy brać pod uwagę. W życiu mamy y rzeczy, które są dla nas ważne i długofalowe, czas z rodziną. Wiecie, to są rzeczy też niepilne, nie? Jeśli znacie taki podział na ważne i pilne, trenowanie, dbanie o ciało, dbanie o zdrowie psychiczne, no właśnie, wrócę, rodzina, dbanie o relacje, przyjaźnie. Znajomości, hobby, to są wszystko rzeczy, które w wyniku trudnego dnia aż się chce wywalić z kalendarza. A człowiek potem cierpi po latach. Więc, jeśli ktoś się skupia tylko na tym pierwszym, tylko na tych rzeczach, które są stałe, bardzo możliwe, że nigdy nie znajdzie czasu na to, co takie ważne i długofalowe. Jeśli ktoś się skupia tylko na tym, co stałe i co jest ważne i długofalowe, bardzo możliwe, że nie przewidzi czasu na rzeczy losowe. Które się dzieją elastycznie, wymagają od nas elastyczności, i często wymuszają na nas wiecznie zmieniające się plany. A jak ktoś spojrzy na te trzy rzeczy, na mięko, bez spiny, takie właśnie podejście w tym swoim kursie próbowałem pokazywać, to to jest człowiek, który dzięki temu planowi poczuje bezpieczeństwo, bo jest to elastyczny, nie system, nieopresyjny. Po prostu zestaw narzędzi, żeby móc sobie ułożyć rzeczy tak, jak chcecie. I czy wy, czy ten kurs, serio, zajrzyjcie na sklep.dreadholski.pl i rzućcie okiem, czy ten pokonaj nie do czas wam siedzi, czy nie. Ale nawet jeśli nie uznacie, że nie jest dla was, co jakby absolutnie, absolutnie szanuję, bo jest i taka opcja, to przynajmniej was zachęcam bardzo do, do następującego. Koniecznie proszę spróbujcie spojrzeć na wasze plany, na wasze marzenia, na to, jak wy podchodzicie. No nie wiem, do, do tego, co was czeka, albo co macie ochotę, żeby się wydarzyło. I zastanówcie się, na ile to wymaga od was, żebyście były, żebyście byli wręcz perfekcyjni. Bo bardzo często, bardzo dużo planów, opiera się o to, że ja będę mieć dobry humor, ja tym razem będę od siebie wymagał, wymagała. Ja tym razem będę już nie wydziwiać, ja tym razem będę silna, silny, ja tym razem się skupię, ja tym razem nie przestanę robić duolingo, i tak dalej, i bardzo dużo naszych planów opiera się o założenie perfekcjonizmu. A ja trochę was zachęcam. Bardzo was zachęcam, skłamałem z tym trochę. <grywka> bardzo was zachęcam, żebyście były i byli zajebiście ambitni. Ale żebyście byli wadliwi, as fuck, bo ludzie są wadliwi. I bardzo was zachęcam do ambicji, ale niech wasze ambicje akceptują to, że jesteście ludźmi, którzy będą się wypieprzać, którym się nie będzie chciało pójść na trening, którzy absolutnie będą wydziwić, nie będą chcieli raz czy drugi pojechać do rodziny, którzy absolutnie nie będą chcieli zebrać się w sobotę na coś i w oparciu o to zaplanujcie swoje rzeczy. Jak wasze plany nadal okażą się miękkie i ambitne, a wy te plany są jakby. jakby oparte o założenie nie ja będę idealny, tylko ja będę jaki będę, to wtedy jak wam się, wam się będzie chciało od siebie wymagać, będziecie mieli plus. A jak wam akurat nie będzie się chciało, bo życie jest do jasnej cholery trudne, to nie będziecie miały, mieli minusa, tylko będziecie miały, mieli wynik neutralny. No tak, wziąłem pod uwagę, wziąłem pod uwagę, że być może nie będę chcieć tego robić. Zapierdalanie jak osioł na ugorze. Żeby osiągnąć plan minimum, to jest bardzo prosta droga do tego, żeby siebie samego znielubić, żeby mieć ze sobą problem, żeby mieć o sobie niską samoocenę, żeby być zmęczonym, żeby być zniechęconym. A zbudowanie planu nieperfekcyjnego, w którym jesteście OK przy wysiłku, który jest z reguły dla was naturalny, a jak coś wam będzie się chciał robić bardziej, to będziecie miały, mieli fajne z tego owoce, fajne frukty. To to jest, kurde, inny mental, bo wy w tym momencie staracie się po coś dobrego, po coś więcej, po coś, co jest dla was, po coś, co jest plusem i myślę sobie, że to jest cholernie, cholernie miła rzecz. Bardzo was zachęcam, żeby spróbować się 2025 rozplanować nieidealnie i żeby spróbować, just trying, żadnych zobowiązań, podejść do tego tak, to jest w sumie puenta tego samego wywiadu, który właśnie, wywiadu, rozmowy z Pauliną Danielem i Mateuszem Bralą. Podejdźcie do tego, jeśli nie słuchałyście, to naprawdę was zachęcam. Podejdźcie do tego planowania tak, jakbyście planowały, planowali kalendarz komuś, kogo cholernie lubicie. Bo jeśli nie tak to rozwiążecie, to niestety nie za dużo dobrego z tego wyniknie. Nie wiem, jakie macie teraz podejście, układając swój kalendarz, ale gorąco, gorąco Wam polecam i rekomenduję. Spróbować. Spojrzeć na swoje marzenia, zamiary, obowiązki. I pomyśleć sobie w cichości serca tuż przed dobra. Jakby to ułożyć dla kogoś, kto jest dla mnie bardzo, bardzo ważny i chcę, żeby ta osoba miała dobry czas. Chcę, żeby ta osoba miała good time. I co się wtedy wydarzy, moje drogie, moi drodzy. To jest tylko jedna metoda, żeby się przekonać.